Sernik, z którego można być dumnym, sernik królewski z brzoskwiniami, nigdy nie opada. Do robota dodajemy 250 g masła w temperaturze pokojowej, do tego 460 g mąki, pół szklanki cukru pudru, 1 łyżeczka proszku do pieczenia, do tego 2 żółtka, jedno całe jajko, 3 łyżki kakao, 2 łyżki śmietany 18%. Z podanych składników wyrabiamy ciasto, następnie przechodzimy z nim na stolnicę i dokończamy wyrabianie. Gdy już ciasto mamy idealnie połączone, elastyczne, dzielimy na dwie równe części i obydwie wkładamy do woreczka, do lodówki na minimum godzinę. W tym czasie weźmiemy się za przygotowanie sera. 1 kg twarogu z wiaderka, 1 szklanka cukru, 250 ml śmietanki 30%, 1 cukier wanilinowy, 1 budyń waniliowy bądź śmietankowy, 1 łyżka mąki pszennej, do tego 5 całych jajek, skórka otarta z jednej pomarańczy. Pomarańcza powinna być wcześniej dobrze umyta i sparzona. I teraz całość mieszamy do połączenia się składników. Możemy oczywiście mikserem, ja tutaj mieszam rózgą. I tak naprawdę ser odstawiam, on sobie stoi do momentu, aż schłodzi mi się ciasto. Będzie nam potrzebna również jedna puszka brzoskwiń w syropie. Połówki brzoskwiń przekrawam na 4 części, jeżeli macie ochotę, możecie pokroić drobniej. Na blaszkę o wymiarach 26 na 26 cm, wyłożoną papierem, z boku posmarowaną masłem i opruszoną bułką tartą, ścieramy jedną połowę ciasta. Ciasto ponownie wkładam do lodówki na około 15 minut, żeby dobrze się jeszcze schłodziło. Następnie wylewam masę serową. Całość wyrównujemy. Na wierzchu układamy brzoskwinie, a następnie ścieramy drugą połówkę ciasta czekoladowego. Sernik wkładamy do piekarnika nagrzanego na temperaturę 160 stopni, góra-dół, i pieczemy godzinę. Na drugi dzień po wystudzeniu możemy kroić sernik. I tak wygląda w przekroju.
Ja oczywiście zapraszam do obserwacji profilu oraz po więcej inspiracji kulinarnych. Smacznego!